Od pewnego czasu rząd pracuje nad dwiema ważnymi ustawami. To jest ustawa o OFE i ustawa o pracowniczych programach kapitałowych. To, co wiemy, to możemy powiedzieć. Wiemy, że 75% środków z OFE trafi do funduszów emerytalnych. Wiemy, że 25% zasili i rezerwy fundusze rezerw demograficznych. Natomiast nie wiemy, co się z tymi 25% w konsekwencji stanie. Jest duże prawdopodobieństwo, że również te środki trafią do PFR-u, a następnie na giełdę. Natomiast dla nas jako dla przedsiębiorców ważne są pewnie te decyzje związane z pracowniczymi programami kapitałowymi. Na dzień dzisiejszy znowu możemy powiedzieć, że to będzie 2%, które będzie po stronie pracodawcy, które pracodawca będzie musiał odprowadzić. Wiemy również, że to będzie dotyczyło na początku pracodawców zatrudniających powyżej 20 osób, gdzie ten program będzie obowiązkowy. Natomiast poniżej 20 osób ten program nie będzie obowiązkowy. Chciałbym jeszcze wyjaśnić obowiązkowość, bo obowiązkowy on będzie po stronie pracodawcy, nie będzie obowiązkowy po stronie pracownika. Czyli krótko rzecz biorąc, jeżeli pracownik powie, że nie chce wchodzić w ten system, w ten system nie będzie musiał wchodzić. No cóż, powiem tak, że w sytuacji, kiedy mieliśmy wzrost kosztów pracy bardzo znaczące w ostatnim okresie, no bo jeżeli weźmiemy rok do roku 2016-2017, to wzrost kosztów pracy był na poziomie około 50% ze względu na regulacje związane z umowami zleceniami. To dzisiaj się wydaje te 2% kwotą niezbyt dużą. Natomiast na pewno jest to kolejny wzrost kosztów pracy i z tym się musimy liczyć i pewnie nie wszyscy pracodawcy przyjmą to z jednakowym spokojem.